Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku serii podcastów z Agatą Sybilską, która jest właścicielką i założycielką biura matrymonialno-poznawczego Ostoja, poruszymy kolejny, naszym zdaniem ciekawy i ważny temat, jakim jest znaczenie wsparcia emocjonalnego w związku.
Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejny podcast. Mam nadzieję, będzie dla Państwa ciekawy.
Agata, jesteś psychologiem i osobą, która z powodzeniem od dwudziestu ośmiu lat prowadzi biuro matrymonialne, więc um, wydaje mi się, że te mechanizmy tworzenia, budowania związku, rozwijania związku znasz od podszewki. Czym jest wsparcie emocjonalne?
Rzeczywiście od podszewki, chociaż właściwie biuro matrymonialne pracuje jakby zawsze na początku związku, czyli dobiera partnerów, a potem oni jakby już jest kwestią ich osobistą, prywatną, to budowanie tego związku. I rzeczywiście no, często zdarza się, że nie jest to rzecz prosta, bo de facto jak się pomyślimy, to nikt nas nie uczy budowania związku, prawda? <clears throat> Następna sprawa, którą należałoby tutaj właśnie poruszyć, mówiąc o wsparciu emocjonalnym, to jest to, że bez wsparcia emocjonalnego nie ma związku. Związek jest to układ dwojga ludzi zawieszony w rzeczywistości społecznej i dzieją się różne rzeczy. <clears throat> Tak naprawdę ten partner, partnerka jest to taka dla nas najbliższa osoba. Kiedyś była, byli to rodzice, teraz jest to ten partner. I pamiętajmy, że taką no, najważniejszą kwestią, która nas łączy z tym partnerem, jest taka więź emocjonalna. Ona jest troszkę skopiowana z więzi, którą, która łączy matkę z dzieckiem lub z rodzicami. Więź powoduje, że mamy poczucie bezpieczeństwa. Więź powoduje, że właśnie w trudnych momentach, kiedy potrzebne jest, kiedy sami troszkę nie dajemy rady, kiedy nas przerastają problemy, przychodzimy do partnera i oczekujemy tego wsparcia emocjonalnego. Wsparcie emocjonalne może być w różny sposób przekazywane. Słowem, gestem, przytuleniem albo nawet wspólnym po prostu byciem z drugą osobą.
Czy możesz rozwinąć ten temat, czym jest to wsparcie? Bo powiedziałaś, że może być słowem, gestem, też słuchaniem.
Czym, czym to jest?
No właśnie.
Bo to jest chyba mieszanka tego wszystkiego razem, a jednocześnie to jest też coś, co, tak myślę, powinno być podlane tymi dobrymi, naszymi dobrymi emocjami, jakie mamy do tego drugiego człowieka, czyli miłością, akceptacją, sympatią, lubieniem po prostu.
Tak. Tak, wyobrażam sobie, że, e, że osoba, która jest na przykład w trudnym momencie, powiedzmy po, po śmierci bliskiego, krewnego, rodzica, e, potrzebuje wsparcia emocjonalnego i tak naprawdę w każdej, w każdej formie to też jest taka sytuacja, gdzie nie można dać żadnej rady, tak? Nie można tutaj tego zmienić, tego faktu, trzeba pomóc się tak naprawdę pogodzić tej osobie. Jeżeli chodzi o no, kwestię pierwszą, no to oczywiście rozmawiamy ze sobą, komunikujemy się. Ktoś nam przekazuje, że ma taką troszkę niefajną sytuację w życiu, nie wiem, w pracy, w szkole, na studiach, czy wręcz spotkała go przykrość, no, na ulicy. I co możemy zrobić? No możemy zrobić przede wszystkim oczywiście słuchamy uważnie, tak? Słuchamy, jesteśmy z tą osobą, ona, ona musi czuć, że my jesteśmy z nią w ten sposób, że widzi, że jesteśmy, że, że, że jej uwaga jest dedykowana tylko i wyłącznie dla nas i dla naszego problemu. Wtedy, jak się ktoś otworzył przed nami, staramy się mu po pierwsze pomóc nazwać ten problem, po drugie nazwać jakiś, uzyskać dystans do problemu, żeby on nie był tak strasznie dołujący i tak strasznie nie wpływał na tą psychikę, bo czasami problemy potrafią paraliżować co do następnych działań. Czasami też taka osoba może potrzebować rady, ale też nie czujmy się zobowiązani, że ta rada musi być teraz i natychmiast. Czasami można odpocząć, dać sobie przestrzeń, dać sobie oddech, e, albo powiedzieć, słuchaj, poradzisz sobie. Czyli nie narzucamy się z naszym do, doradztwem, tylko po prostu wierzymy w siłę i zdolności tej osoby, która ma ten problem.
Często chyba chodzi o zwyczajne dodanie otuchy tej drugiej osobie, powiedzenie, cokolwiek przeżywasz, gdziekolwiek jesteś, co jakiekolwiek masz trudności, kłopoty, ja jestem z tobą.
Po prostu, tak.
Tylko tyle i aż tyle, bo, bo chyba też często zapominamy i chcemy albo wchodzić w działania, albo w jakieś inne mechanizmy uruchamiają, a, a bardzo często jest tak, że, że po, po prostu jak jedna osoba jest w gorszym nastroju, czy przeżywa jakieś swoje chwilowe kryzysy, to oczekuje po prostu tego, żeby ten partner, ta partnerka powiedziała: jestem przy tobie, Widzę cię.
Oczywiście. Tak. Dokładnie. To taki pan, pan dobra rada to nie zawsze jest, czasami jest to wejście z butami w, w problem, który nas nie dotyczy, <clears throat> którego może nie, nie wiemy wszystkiego, ale wtedy najlepszą właśnie taką postawą jest dodanie otuchy, bycie razem z tą osobą, podtrzymanie za rękę. Czasami też nam się wydaje, że ta osoba ma problem, który dla nas wydaje się takim problemem zwykłym, łatwym do rozwiązania i ją to przytłacza. Czyli wyolbrzymia, ma tendencję do wyolbrzymiania problemu. Odruchowo człowiek ma ochotę zaprzeczyć. A to nie jest takie straszne, a w ogóle mnie to się to już sto razy zdarzyło i sobie poradziłem. To tak, to nie jest dobra droga. Tą osobę, ona, ona to przeżywa, rzeczywiście ten problem ją przerasta i zaprzeczanie tutaj nic nie pomoże. <clears throat> Trzeba oddziaływać na uspokojenie emocji. Trzeba spróbować zwrócić uwagę, trzeba spróbować złapać jakiś dystans, pomóc złapać dystans do tego problemu. Natomiast nie można go lekceważyć. Jeżeli ta osoba go tak przeżywa, że dla niej jest to problem ogromny i w ogóle najważniejszy na świecie, trudno, akceptujemy to i jesteśmy razem z tą osobą, z tym problemem, starając się no, użyć wszelkich możliwych, oczywiście <laughs> zgodnych z empatią, sposobów, żeby tę osobę uspokoić. A jak ona się już uspokoi, to ona może w takim razie prze-, zupełnie inaczej popatrzeć, popatrzeć na ten problem. Bardzo dobrą radą jest, co <clears throat> miała Scarlett O'Hara, czyli pomyślę o tym jutro. I jeszcze w polskiej, w polskiej wieści gminnej jest takie słowo, ono jest podobne, że ranek mądrzejszy od wieczora. Czasami dobrze jest po prostu przespać <laughs> się z tym problemem i rano rzeczywiście on może się okazać, no zazwyczaj się okazuje, nie taki znowu straszny, jak nam się wydawało wieczorem.
Ale to, co powiedziałaś i dla mnie tak mocno to wybrzmiewa, akceptacja, czyli nieważne, czy partner, partnerka wyolbrzymia, rozdmuchuje ten problem, czy przeżywa, nad-, nadając nadmierny taki ładunek emocjonalny danemu zdarzeniu.
Tak.
Nieważne. Ważne jest, żeby dać akceptację. Dla tej osoby takie to jest. I może ja inaczej bym to odebrała, może po mnie spłynęłaby taka sytuacja, takie zdarzenie jak woda po kaczce, ale dla mojego partnera, dla mojej partnerki takie to właśnie jest. Trudne, wielkie, niesprawiedliwe, olbrzymie. I chyba akceptacja jest tym elementem, takim kołem ratunkowym, e, pierwszym albo jednym z pierwszych, które warto, y, po prostu rzucić temu partnerowi, partnerce w momencie tej trudnej emocjonalnie sytuacji.
Tak jest.
Ja bym jeszcze do tej akceptacji dodała słowo bezwarunkowa akceptacja. Jeżeli kogoś kochamy, po prostu otoczmy go opieką, dajmy mu wsparcie, bądźmy z nim w tym problemie, a nie walczmy, bo ta osoba i tak ma dodatkowo, i tak ma wystarczająco dużo niefajnych emocji związanych z daną chwilą. Także wsparcie to oznacza też dawanie spokoju, dawanie tak zwanej siły spokoju, prawda? E, czyli że no, gdzieś tam jak, jak to drzewko, jak ten kwiatek zaczynamy się przechylać na wietrze, a tutaj wyrasta przy nas partner, który można się na nim oprzeć, można mu zaufać, można się przy nim wypłakać i to jest naprawdę super sytuacja, taka, której można sobie wymarzyć w każdym związku.
Czyli bezwarunkowa akceptacja, empatia, danie obecności, danie takiego zrozumienia, nawet jeżeli ja nie rozumiem, o co tak naprawdę chodzi, to daje to, tą taką gotowość zrozumienia, czy takie odczucie, że, że jestem z tobą, cokolwiek przeżywasz, jestem z tobą, czyli to jest to uznanie emocji partnera. Czy coś jeszcze byś do tego dodała?
Tutaj nie ma co za dużo słów i za dużo przegadywać tego problemu. Myślę, że pary z, z, ze stażem krótszym czy dłuższym, w każdym razie osoby, które są nastawione na, na, na partnera, są wrażliwe też na to, co się dzieje z partnerem. Im za dużo słów nie potrzeba, one po prostu czują, jak się należy zachować w takiej sytuacji. Natomiast no, osoby, które może są młodsze, może jeszcze tak nie, nie, nie rozumieją tego wsparcia, znaczy jakby ocze-, bardziej oczekują wsparcia niż, niż potrafią dać to wsparcie, no to jest to oczywiście dobry moment, żeby się tego nauczyć, żeby no, zrozumieć, jak to jest ważne w życiu i w zasadzie, że nie ma związku, gdzie można by nie dawać wsparcia, tak? Zawsze, zawsze jest ono potrzebne w każdej sytuacji i żeby potem rozwiązać problem i razem się cieszyć wspólnym byciem ze sobą.
Jak można się nauczyć dawania wsparcia? Bo to też dobrze, żeby to płynęło z głębi, z naszych trzewi, z naszego środka.
Ja myślę, że nauczyć się, ja bym raczej powiedziała, że rozwijać, no bo nauczyć się tak od zera to, to może niekoniecznie. No często jest to modelowanie rodziny pierwotnej, czyli jak mama, tata traktowali siebie wzajemnie. Często też wzorujemy się na tych rodzinach, na, na, na tych naszych doświadczeniach wczesnodziecięcych i jeżeli tam wszystko dobrze działało, to tak naprawdę mamy, mamy to wymodelowane, mamy to odruchowe, tak, że dajemy wsparcie niekoniecznie partnerowi, mamy, dajemy wsparcie nawet osobie, która potrzebuje pomocy na ulicy, nie wiem, siedzi dziewczyna i płacze na ławce, <clears throat> podejdźmy, zapytajmy się, o co chodzi.
Też nie, nie rozwiążemy jej problemu, ale właśnie takie, takie wsparcie, takie bycie razem, takie podtrzymanie za rękę i powiedzenie, zwykłe powiedzenie będzie dobrze, jest w tym momencie być może takim krokiem milowym do, <laughs> do rozwiązania tego problemu. Daje, daje nam siłę, o tak, to, to właściwie chciałabym powiedzieć. Daje nam siłę do y, właśnie stawienia czoła temu, co, no, co nas tak w tym danym momencie przygnębia, czy, czy no, żeby nas nie złamało, żeby nas ten problem nie złamał, musimy być silni. Jak jesteśmy roztargani emocjonalnie, siła z nas ucieka. A jeżeli druga osoba <clears throat> da nam tą siłę, czy pomoże nam zebrać własne siły, no to jest cudownie. Takie pamiętam kiedyś klientka takie hasło, motto życiowe dała, że silni bronią słabszych. I to jest, wydaje mi się, bardzo głębokie, tak? Bo to zarówno dotyczy związków, osób starszych, naszych rodziców, czy naszych, czy na przykład no, zwierząt chociażby, tych braci mniejszych. W każdym razie, jeżeli czujemy się silni, to ta siła nasza jest potrzebna innym.
W związku nie, to nie oznacza, że jeden z partnerów musi być zawsze silny, a drugi to ten słabszy. Po prostu w życiu się różnie układa i raz on, raz ona przeżywają ten trudniejszy moment. I właśnie na tym to polega, że raz jedno jest w tej roli tego dającego wsparcie, a drugie przyjmującego i odwrotnie. I chyba na tym polega piękno bycia z drugą osobą, bycia w relacji.
Tak, bycia też w bezpiecznej relacji, prawda? Bo jeżeli wiemy, że możemy liczyć na tą drugą osobę, to czujemy się bezpiecznie, a bezpieczeństwo jest jednym z fundamentów dobrej relacji z drugim człowiekiem. Czujemy się dobrze, bezpiecznie i tak naprawdę właśnie czujemy się silni. Związek dwojga ludzi w ogóle jest to, to, jest to jeden z bardzo ważnych elementów, daje nam siłę do zmagania się z otaczającym nas otoczeniem i problemami.
Agato, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że dałaś wiele inspirujących i wartościowych wskazówek naszym słuchaczom.
Dziękuję bardzo. Też mam taką nadzieję, że cokolwiek Państwo skorzystają z tego, z tego naszego podcastu. Dziękuję Ci, Sylwio, za wsparcie i Twoje także fajne, fajne uwagi. I do zobaczenia do następnego odcinka.